Jarek!
U.
Jarek! Jarek!
Co?
Chodź tu.
Już?
Chodź tu.
Przebrałeś się?
Chodź tu!
Nie.
Chodź tu!
Przebrałeś się?
Chodź tu!
Nie drzyj się, tylko pytam się, czy się przebrałeś.
Chodź tu, coś ci powiem.
Co?
Coś ci powiem.
Dzień dobry. Dzień dobry, powiedziałem. Dzwonimy do Krzyśka. Bo napie...
Użytkownik, do którego dzwoni, prowadzi w tej chwili rozmowę.
O, już. Bo już napieprza do mnie od samego rana. A prosiłem, nie dzwoń do mnie, kurwa, jadę po zakupy. Non stop nawali. Szlak mnie, szlak mnie trafi, kurwa. Halo!
E, słuchaj, e, kup papier toaletowy.
O, papier toaletowy. Dobra, kupię, no. Bo zapomniałem.
E, i rolkę e, tego kup. E, dużego tego jak ręcznik ten.
Toż jeszcze masz na stole. Po chuj to skupować.
Nie, już nie ma. Już mało jest.
Jest jeszcze dużo, jedna trzecia rolki, bo to wielka.
Co?
Nie. Jest jeszcze jedna trzecia rolki.
Halo?
Wiesz, co to znaczy jedna trzecia? Jak masz fujarę i na trzy części podzielisz.
A gdzie jesteś teraz?
Jadę do show, bo nie było tutaj w tym, w Biedronce ani wody twojej, ani orężady zero. I muszę jechać do show.
Mhm. Dobra.
I nie dzwoń, nie wydzwaniaj. Błagałem cię, prosiłem.
Dobra.
No, na razie.
A, a o której będziesz?
A może nie będę w ogóle?
Co?
Może w ogóle nie będę.
Za godzinę?
Tak, za godzinę, no.
Dobra.
No, na razie. Ja pierdolę. O! Masakra. Dobra. Dzień dobry. Powiedziałem Krzyśkowi, że ma się przebrać. I słuchajcie tego. Dwa.
Dwa, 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 dwa.
Ech.
Tak byłem, tak pracowałem, tak wszystko. Nie będziesz pomagać. Tak.
Mhm.
Przebierz się. Przebierz się. Przebierz się. Przebierz się. Tak, przebierz się, ja będę na podwórku. Tak. Będziesz? Będziesz?
Widzisz?
Ja pierdolę. Tak, knura pierdolisz. I byka. Tak. Knura i byka.
Posłuchamy, co mówi.
Knura i byka.
Ktoś chce kupić?
Pierdolisz. Pierdolisz. Knura i byka.
Ja pierdolę.
Tak. Knura i byka pierdolisz. Tak. Niech sam wszystko robi.
O, widzicie?
Padnie to padnie. A, a ryjem pada knur.
Ryjem pada, kurwa.
Ryjem.
Kurwa, nie da się.
Ryjem. A to kurwa nie mać nie pomaga. Spierdolił. Tylko spierdolił na podwórek. A ryjem pada.
Posłuchajcie sobie monologu Krzysztofa.
Ryjem musi padać knur. Tak. Ryjem. Ryjem. Krzycz. Zakrzycz się. Chuja. Ja nie pomogę.
O, chuja. Już mu się chce. Trochę powietrza. Wasze paczki.
Ryjem padaj, kurwa. Ryjem! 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 Rafałka też nie przyjechał.
Korytka.
Ryjem padaj! Ryjem! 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 Ryjem!
No ryjem, ryjem.
Ryjem!
Jesień na szkolnej. Czas chować stoł i krzesełka, bo już pewnie nie wyjdziemy. Zimno.
Ryjem! Ryjem! A ja spierdalam! A ja spierdalam! A ja spierdalam na podwórek. Tak. A chuja pomogę tobie. A chuja pomogę tobie. We wszystkim. Chuja! Chuja! Nie pomogę! Nie! Nie pomogę! Nie! O. Widzisz? Widzisz? No. No, nie pomogę! Nie!
No, wszystko rób za niego. O, już pewnie. Nie, nie ma mowy.
Nie!
Ni chuja.
Nie!
I ty, Rafał, też się nie dawaj, bo on to wykorzystuje. Długo się przebiera coś. Może goli się, kurwa, myje. Ciekawe.
Jarek!
O.
Jarek! Jarek!
Co?
Chodź tu.
Już?
Chodź tu.
Przebrałeś się?
Chodź tu!
Nie!
Chodź tu!
Przebrałeś się?
Chodź tu!
Nie drzyj się, tylko pytam się, czy się przebrałeś.
Chodź tu, coś ci powiem.
Co?
Coś ci powiem!
Chleba nie ma, kurwa. Kłamca. Kłamca i oszust. A ja kupiłem chleb. Ja pierdolę. No nie.
Jakaś paczka przyszła jedna, to odebrałem z paczkomatu, także może otworzymy, może nie. Dobra, zacząłem na razie.